Go. Ale odrzucił zaproszenie, dobra, napisał Solones. Tak coś to oddamy Molota. Oddamy Molota jak coś. Oddamy Molota jak coś. Bo kurwa to jest naj, najgorsze... Najgorsze co może być, jak bije Herosa na live'ie. Bo kurwa sto osób idzie, sto osób wie gdzie jest i nie wiem kogo, do, kogo dodać, kogo nie. Ale ham, no i chuj. Level wbijesz. Nie, nie wbiję chyba levela. Nie wbiję, nie wbiję levela. Nie da mi to dwadzieścia pięć procent. Jak wbiję level, to kurwa. Nie, niemożliwe, nie wbiję. O kurwa, jak wbiję level. Ja pierdolę! Ja pierdolę! Ja... Nie, żaba, kurwa! Ja pierdolę.